Zakończył się pilotażowy projekt Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych pod nazwą Nie jesteś sam, czyli jak bezpiecznie i zdrowo przetrwać pandemię. Siedmiodniowe warsztaty online skierowane były do 20 seniorów z Jeleniej Góry.
Oni są najbardziej narażeni w tym czasie pandemicznym na ograniczenia, na samotność, na niemoc w załatwieniu wielu spraw, biorąc pod uwagę komputery, w których nie wszyscy są biegli, nie mają pomocy, tak? Jest im ciężej załatwić cokolwiek. Mają ograniczenia, jeżeli chodzi o wyjście do banku, o załatwienie czegokolwiek. Prosta sprawa w ZUS-ie, którą trzeba załatwić przez platformę. To jest wykonalne.
Zainteresowanie projektem było ogromne, szczególnie na spotkaniu podsumowującym, które także odbyło się online.
38 osób wzięło udział w tej konferencji. Gośćmi specjalnymi był marszałek województwa dolnośląskiego pan Cezary Przybylski, a również dyrektorki Wydziału do Spraw Polityki Społecznej Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. To było oczywiście nie tylko okazjonalne spotkanie z okazji kończącego się roku, ale też i merytoryczne przesłanie, czego się można spodziewać.
Dlaczego warto zaangażować się w tego typu projekty?
Po pierwsze, żeby wiedzieć, że nie jest się samemu. Że zawsze można liczyć na wsparcie takiej instytucji, jaką jest nasza. Tak? Że każdy z nas jest w stanie im pomóc. Czy to w bankowości internetowej, elektronicznej, czy w zakupach, czy w pójściu do apteki, czy w załatwieniu e-recepty, czegokolwiek.
Seniorzy podczas sesji na żywo sami proponowali tematy, które warto omówić. Proponowali także osoby, którym chcieliby bezpośrednio zadać pytania.
Ale co jest wartością tego spotkania? Po pierwsze, że ludzie widzą się wzajemnie, mogą ze sobą rozmawiać nie tylko na tematy związane z samym projektem, ale również korzystać z takich towarzyskich rozmów, po pierwsze. Po drugie, no właściwie oczekują takich spotkań i rozmów nie tylko z członkami Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych, czy też osobami z Rady Seniorów, bo to byli głównie seniorzy, ale również chcą rozmawiać na temat przyszłości i planów w Jeleniej Górze i w starostwie, gdy idzie o przewodniczącego Rady Miasta, a także prezydenta miasta Jeleniej Góry.
Projekt skierowany do seniorów będzie kontynuowany w przyszłym roku. Karkonoski Sejmik planuje także pozyskać komputery, tak by jak największa ilość osób starszych mogła wziąć w nim udział.